Z jednej strony odnotowują ogromne zyski, to są miliony, grube miliony rocznie. Mają szklany pałac w dobrym miejscu w Warszawie, ogromną kapitalizację na giełdzie. Z drugiej słyszymy doniesienia, że dziennikarze tam pracujący muszą dorabiać w McDonaldzie lub na Uberze. Coś mi tu nie pasuje. Ktoś mówi nieprawdę, albo ktoś tam po prostu kogoś kantuje. Oto niesamowita historia wprost z serca imperium Adama Michnika. A wy w międzyczasie proszę subskrybujcie, podzielcie się swoją opinią, bo zaraz tę historię naprawdę niesamowitą rozbierzemy na czynniki pierwsze. Michał Karnowski w kanale Tak, tak to widzę. Te słowa zaszokowały dziennikarski światek, ale kogo by to obchodziło, co kogo obchodzi dziennikarski światek? One jednak wstrząsnęły także zwykłymi ludźmi daleko od tej branży. Pytają mnie, pytają nas, czy to rzeczywiście możliwe. No to spróbujmy rozebrać sprawę na czynniki pierwsze i tam znaleźć odpowiedź. A chodzi o słowa Aleksandry Szyłło, dziennikarki Gazety Wyborczej i od niedawna szefowej Związku Zawodowego Solidarność w Agorze i Inforadiu.
Ale że jak to? Dziennikarz Gazety Wyborczej, tej Gazety Wyborczej, w nocy pracuje w McDonaldzie? No tak. Takie rzeczy się zdarzają. Inny kolega dorabia na Uberze, też w nocy. A jedna koleżanka ostatnio przeglądała oferty, żeby pracować, dorabiać w jakimś salonie spa na recepcji, coś takiego, bo tak wykminiła, że może da radę godzinowo.
No tak, tak, nie przesłyszeliśmy się. Według pani Szyłło, a możemy założyć, że wie, o czym mówi, niektórzy dziennikarze Gazety Wyborczej muszą dorabiać w McDonaldzie czy na Uberze. Tak nędznie ma płacić im firma. Być może są, załóżmy, tak słabymi dziennikarzami, że więcej nie są warci. Ich praca nie jest warta lepszych pieniędzy. No, ale skoro tak, okrucieństwem i chyba bezsensem ekonomicznym jest trzymanie ich na pokładzie. Zatem tę opcję jednak odrzucam. Pozostaje druga opcja i straszne, naprawdę straszne słowo wyzysk. No, daję znak zapytania, bo pewien nie jestem, ale logiczny wniosek jest właśnie taki. No bo jak zaraz spojrzycie wspólnie ze mną na pewne dane, to zrozumiecie, że innego słowa tutaj, no, inne słowo tu trudno wstawić. Bo jak sięgamy do oficjalnych danych zamieszczonych na stronie koncernu Agora, do którego należy w całości lub częściowo m.in. Gazeta Wyborcza, Radio Tok FM, Grupa Eurozet, w tym Radio Z, portale internetowe, w tym Gazeta.pl, portal o sporcie, sieć kin Helios, firma zajmująca się dystrybucją kinową, drukarnia, potężna sieć reklamy zewnętrznej.
to widzimy, czytamy, że w 2024 roku grupa Agora osiągnęła najwyższe w historii przychody, które wyniosły 1,5 miliarda złotych. Jednocześnie spółka zakończyła ubiegły rok z zyskiem netto 26 milionów 400 tysięcy złotych. Dobry wynik EBITDA. W tym samym czwartym kwartale spółka odnotowała, 446 milionów złotych przychodów, czyli więcej o niemal 5% niż rok wcześniej. Istotny wpływ, chwali się firma, na przychody miała konsolidacja z Eurozetem, a zatem ta potężna akwizycja Radia Z, zakup, przejęcie, a także wzrost przychodów w segmentach film, książka, bo jeszcze książki wydają, reklama zewnętrzna. Kolejny rok z rzędu rosnąć miały Agorze przychody cyfrowe i internetowe, które wyniosły ponad 420 milionów złotych. I prezes, władze firmy słusznie są z tego dumne. Grupa Agora rośnie. 2024 był kolejnym rokiem rekordowych przychodów, które sięgnęły blisko 1,5 miliarda, a zysk operacyjny urósł o ponad 86%. Miniony rok pokazuje również, że zbudowaliśmy portfel mediów, który oferuje naszym klientom największy zasięg komercyjny w Polsce i tak dalej, i tak dalej. Chwali się Bartosz Chojka, prezes grupy Agora. No, gratulacje, panie prezesie. Ale z opisu władz koncernu wynika, z pana słów wynika, że zyski właściwie są w każdym obszarze. Ważnym kontekstem jest też sytuacja polityczna. Rządzi dziś ekipa przychylna Agorze. Płyną reklamy także ze spółek Skarbu Państwa. Płyną szerokim strumieniem, jak kiedyś, całkiem niedawno, trafiały także, choć w naprawdę niewielkim procentowo stopniu, jeśli weźmiemy pod uwagę te budżety tych firm, tych spółek Skarbu Państwa, do mediów konserwatywnych. Wtedy była to zbrodnia i niemal korupcja polityczna, tak? Nawet mówiono, że to jest zorganizowana grupa przestępcza, no bo wiecie, rozumiecie, jedni lubią drugich, to tam idzie trochę reklamy. A teraz to czyste. Agora mieści się w luksusowym biurowcu w dobrej lokalizacji w Warszawie. Jej główna postać jest też potężną figurą, no, społeczną, a można powiedzieć i polityczną. Oczywiście Adam Michnik. A zarobki, jakie tam są zarobki? No, mówi się nieoficjalnie, że średnie zarobki wynoszą kilka tysięcy, 5 tysięcy złotych na rękę netto, ale to są dane bardzo nieoficjalne i nie ma właściwie sposobu, żeby je zweryfikować. Wiemy więc, że członkowie też, wiemy też z oficjalnych danych, bo Agora to spółka giełdowa, musi takie dane raportować, że członkowie zarządu Agory w 2024 roku zarobili łącznie 6 milionów 800 tysięcy złotych. Sam zarząd tyle wziął, czyli ponad dwa razy więcej niż przed rokiem. To efekt premii wypłaconych w ramach programu motywacyjnego. Wychodzi na osobę od niemal 300 do 900 tysięcy złotych rocznie. No, biorąc pod uwagę pod uwagę słowa pani Szyłło o nędzy niektórych dziennikarzy, można powiedzieć złośliwie, że premia za menedżerską motywację i takie wyciskanie <laughs> pracowników jest całkowicie uzasadniona. Łączne wynagrodzenia Rady Nadzorczej Agory w ubiegłym roku wyniosły 625 tysięcy złotych i były też wyższe niż przed rokiem, choć niewiele. Tyle samo, co wcześniej zarobiła m.in. słynna współzałożycielka koncernu, wieloletnia redaktorka Wanda Rapaczyński. Zgodzicie się ze mną zatem, że kasa w firmie jest, Agora się rozwija. Koncern raportuje kolejne przejęcia, dokonuje akwizycji, słowem rozkwita. Co zatem jest nie tak, że pani Aleksandra Szyłło, szefowa Solidarności w Agorze, twierdzi, iż niektórym w oczy pracownikom, dziennikarzom w oczy zagląda nędza. Tak wielka nędza, że muszą dorabiać w McDonaldzie, na Uberze i na recepcji w salonie piękności. Wyzysk, celowa polityka, zachłanność władz koncernu, może taka zwykła brutalność kapitalistyczna, no, zgodnie z którą płaci się tyle, ile to niezbędne, ani grosza więcej. A skoro są chętni, by pracować za takie pieniądze, to znaczy, że ta praca jest dokładnie tyle warta. Ale czy takie podejście możliwe jest u Adama Michnika, który nie zarządza już firmą operacyjnie, ale pozostaje przecież jej symbolem, gwiazdą, autorytetem, to dla niego tam idą młodzi dziennikarze. Pozostaje tym autorytetem Michnik przecież nie tylko na skalę krajową, ale wręcz kosmiczną. Ileż on wywiadów udzielił na świecie zatroskany o standardy państwa, o prawo, o demokrację, o człowieczeństwo w czasach rządów Prawa i Sprawiedliwości. Gazeta jego nadal spływa, aż po prostu ocieka miłością wobec każdego człowieka, każdego, kto się stawi na granicy państwa. Pochyla się ta gazeta nad każdą biedą, każdym nieszczęściem, nie mówiąc już o żabkach na trasie budowanej gdzieś tam drogi, o cierpieniu krówek zjadanych w formie steków, o męczarniach mężów i żon uwięzionych w tradycyjnych formach współżycia rodzinnego, o cierpieniu zakonnic i księży prześladowanych przez księży biskupów. I co, tam pod tą latarnią postępu i wrażliwości też miałby być taki prymitywny wyzysk, że zarząd sobie miliony wypłaca, a dziennikarze muszą dorabiać w McDonaldzie i na Uberze? No, zresztą żaden to wstyd dorabiać w McDonaldzie czy na Uberze, to praca. Ja każdą pracę szanuję. Ale czy to kapitalistyczne okrucieństwo jest tam możliwe? Wy to kupujecie? No, szczerze mówiąc, ja kupuję. Hipokryzję tego środowiska znam nie od dziś. Buzie pełne troski o wolność słowa, a tylko coś o nich napiszesz, raz, dwa do sądu cię podają. Wszystkich recenzują, nauczają o standardach dziennikarskich, a historii po prostu zmyślonych na ich łamach opublikowanych można by Naprawdę z tych historii można by ułożyć, zrobić długą tapetę i wytapetować siedzibę naszego kanału. Kanału Tak. Subskrybujcie swoją drogą, to dobry moment, by przypomnieć, dla nas to ważne. No na przykład jedna z takich historii. Niejaki Piotr Głuchowski został zdemaskowany jako największy wymyślacz w kraju. Dopisywał do tekstów fakty, wypowiedzi, które nie miały miejsca. Robił z punktu widzenia etyki naszego zawodu rzeczy po prostu straszne. Zostało to wszystko opisane w prasie, są świadkowie, ludzie mówią czasami nawet pod nazwiskiem. No i co? I Głuchowski dalej w Wyborczej pracuje. Cenny jest. Dlaczego? Dlatego, że wykona prawie każde zadanie? Odpowiedzmy sobie, niech każdy sobie sam może odpowie. W tekście miesięcznika Press o tym, że Głuchowskim możemy też zajrzeć trochę za kulisy Wyborczej w latach jej świetności. Co powodowało, że ludzie pracujący tam byli tak elastyczni, tak łatwo dostosowywali się do zmieniającej się linii redakcyjnej, a tam cyrki, naprawdę cyrki <laughs> odchodziły, tak ochoczo brali udział w kolejnych kampaniach nagonkowych na ludzi, czasami nawet na swoich byłych przyjaciół. Tam w Wyborczej była taka metoda, że jak przyszedłeś z innego środowiska, to musiałeś odciąć się od poprzedniego. Często tak to funkcjonowało. Rozmaite środowiska, które się Michnikowi nie podobały, przedsięwzięcia konkurencyjne, w ogóle rzeczy, które Michnik i jego ludzie uznawali za niebezpieczne, były bardzo brutalnie przez te lata atakowane. Dziennikarze, którzy załapali się do korporacyjnego programu Wybitni, dostawali akcje o wartości nawet setek tysięcy złotych. To jeden z cytatów z tego tekstu, o którym tutaj mówię. I jeszcze kolejny. Wielu z nas uzależniło się od tych ogromnych pieniędzy, bo nauczyliśmy się je mieć. Gdy dostawałem akcje i przez 5 lat je zbywałem, to potem szedłem sobie do salonu i kupowałem nowego Passata. Płaciłem 4 raty za samochód i jechaliśmy na wakacje. Nie interesowało mnie, ile kosztują buty, po prostu je kupowałem. Oprócz tego miałem normalną, godną pensję, a ja tam byłem małym pikusiem. Pieniędzy było jak u cygana gwoździ, mówi były dziennikarz Gazety Wyborczej. Gazeta Wyborcza była wtedy rzeczywiście potęgą. Sprzedawała w latach 90. nawet milion egzemplarzy dziennie. Wszyscy, w tym firmy państwowe, ładowali jej reklamy. Jedni z miłości, inni ze strachu. No, bo nie dać było niebezpiecznie. Rządziła Wyborcza też na rynku ogłoszeń drobnych. A dzisiaj? Dzisiaj takie opisy do nas z serca tego imperium dochodzą. Jeszcze raz pani Aleksandra Szyło.
I to jest dobre pytanie. Czy dziennikarz, fotoreporter najbardziej prestiżowej ogólnopolskiej gazety powinien martwić się tym, czy stać go, żeby kupić książkę, czy stać go, żeby pójść do teatru, czy może lepiej kupi buty na zimę. Póki ten problem istnieje, tak ważne są związki zawodowe i dlatego o nie dbajmy. Zapisujmy się, zapraszamy Was, lajkujcie nas, szerujcie, komentujcie i przede wszystkim składajcie deklaracje członkowskie.
No kanał tak też proszę, szerujcie, lajkujcie. Według danych polskich badań czytelnictwa w trzecim kwartale 2025 roku, czyli teraz można powiedzieć, średnia sprzedaż ogółem gazety Fakt wyniosła nieco ponad 95 tysięcy egzemplarzy i to wynik jest prawie dwa razy wyższy niż Super Expressu, który sprzedawał się średnio o 55 tysięcy, w liczbie 55 tysięcy egzemplarzy. Największy spadek zanotowała Gazeta Wyborcza o ponad 17% do 25 676 egzemplarzy. Jak widać, po dawnej potędze nie ma śladu. No ale może przenieśli się do internetu i tu pojawia się słowo magiczne dla tej branży, słowo czy dwa słowa, transformacja cyfrowa, takie pojęcie. Pismo Michnika oczywiście poszło w tym kierunku bardzo mocno, mocno wydali ogromne pieniądze na swój portal, miał podbić rynek, no podbił średnio. Wzorem amerykańskich gazet liberalnych też zaproponowano czytelnikom taki model subskrypcyjny. Ogłoszono wielki sukces, ale rynek powątpiewał, ile jest rzeczywiście tych subskrypcji płatnych, bo czasem można było je dostać w prezencie do przysłowiowego kotleta. Na początku tego roku media wyłapały właśnie pewną nieścisłość. Gazeta Wyborcza na pierwszej stronie podawała, że ma 302 tysiące prenumerat cyfrowych, tymczasem Agora w sprawozdaniu kwartalnym informowała, że tych subskrypcji jest 288 tysięcy. Tak czy inaczej, wszystko tam, jak widzicie, kręci się wokół władzy i kasy.
Ten rząd zrobił bardzo dużo, chociaż oczywiście nie zrobił wszystkiego, dlatego że to jest rząd koalicyjny. Ta koalicja 3, 3, 3, 3, ale jest to najlepszy rząd, jaki Polska mogła osiągnąć po tych wyborach, które były. Dla mnie najważniejsze jest, że pod rządami Tuska ja śpię i budzę się bez strachu, że rano po mnie przyjdą i zapukają. Pod rządami Kaczyńskiego i Ziobry tego przekonania nie miałem. Dziękuję bardzo.
Dobrych snów zatem panu Adamowi życzymy, chociaż dzisiaj władza puka do wielu domów o świcie i o różnych porach, do domów niewinnych ludzi i tego już Adam Michnik jakoś widzieć nie chce. Dla niego najważniejsze, że władza jest w rękach jego przyjaciół. Najważniejsze też, że akcjonariusze Agory cieszą się tym 1,5 miliarda złotych przychodów. Początki gazety, ten etos solidarnościowy, ten wielki entuzjazm czytelników z 1989 roku, czytelników, którzy czytali gazetę wyborczą, wyborczą, bo na wybory, kogo? Gazetę Solidarności, z taką nadzieją, no to wszystko gdzieś tam się rozmywa, to wszystko gdzieś odpływa. Gazeta pilnująca wartości pierwszej Solidarności, no dzisiaj to żart. Są takie gazety, ale na pewno nie jest nią Gazeta Wyborcza. W historii zostaną raczej po Michniku te obrazki, chociażby z nocy z 12 na 13 grudnia 2001 roku. Ujawniła je w roku 2021 Anita Gargas.
Ale ja musiałem to pokazać jednak, że wreszcie ktoś ciebie kocha.
Adam, czy jesteś głodny?
Nie, niech Bóg broni. Jestem głodny generała. Generał Jaruzelski jest polskim patriotą. Kocham, ja go po prostu kocham.
Przyjemne zaskoczenie.
Ja go kocham.
Ale tylko miłość wzajemnością ma
Ja nic nie poradzę. Ma przyszłość.
przyszłość.
Wojtku, nic, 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 nic. Tylko ty i Wałęsa, i dwaj ludzie, którzy mogli zmienić bieg historii. Wyście to zrobili. Ja będę zawsze bronił Wałęsę. Zawsze. I zawsze, zawsze będę bronił ciebie.
<laughs> Tak to właśnie w rocznicę wprowadzenia stanu wojennego, w noc rocznicową stanu wojennego Adam Michnik miział się z byłym dyktatorem. Ale przecież to wszystko zaczęło się jeszcze wcześniej, już na przełomie lat 80. i 90. Słynna scena z Paryża, gdy Adam Michnik mówi, odpowiada tak nieprzyjemnie dziennikarzowi, który dopytuje się o rozliczenie twórcy stanu wojennego, byłego dyktatora.
Słuchaj, odpieprz się może, co? Może się odpieprz od generała teraz.
To tam właśnie są źródła przetrwania postkomunizmu, uwłaszczenie się na wspólnym majątku. No i w jakiejś mierze tam też są źródła kariery Włodzimierza Czarzastego. W tych dniach został właśnie marszałkiem Sejmu. I być może w tej cynicznej postawie są źródła tego, czego nie może zrozumieć pani Aleksandra Szyłło. Dlaczego zarząd wypłacający sobie milionowe premie, wypłacający też zyski akcjonariuszom co jakiś czas, zarząd, który prowadzi firmę mającą gębę pełną frazesów o wrażliwości społecznej, jednocześnie płaci niektórym dziennikarzom tak mało, że muszą oni dorabiać w McDonaldzie, w Uberze czy w recepcji gdzieś w salonie spa. I muszą decydować, czy stać ich na zimowe buty, czy na książkę ulubionego autora. Tak, panie Aleksandro, wszystko to ma swoje źródła w tym właśnie cynizmie, który Adam Michnik prezentował i myślę, że nadal prezentuje. Tak to widzę. Michał Karnowski w kanale Tak. Subskrybujcie, subskrybujcie, mówcie innym proszę o naszym kanale. Do zobaczenia.